Cześć, z tej strony Piotrek i w dzisiejszym odcinku będzie analiza ceny Ethereum na dzień 5 stycznia 2019 roku oraz poruszymy temat zbliżającego się forka, także zapraszam do oglądania. Na dzień dzisiejszy kapitalizacja całego rynku wynosi 132 miliardy dolarów, a 24-godzinny volume jest w okolicach 16,5 miliarda dolarów. Przejdźmy teraz na wykres Ethereum z giełdy Kraken i zacznijmy od interwału jednodniowego. Jak możecie zobaczyć, ostatnimi czasy Ethereum miało naprawdę spore wzrosty i to odreagowanie po spadkach było tutaj naprawdę duże. Jeżeli chodzi o procentowy wzrost, to od 15 grudnia, kiedy to odreagowanie właśnie się zaczęło, Ethereum wzrosło już o prawie 100%, także jest to naprawdę bardzo duży wzrost, szczególnie biorąc pod uwagę to, że cały czas rynek kryptowalut jest w bessie. Jak możecie zobaczyć, tutaj był spory wzrost, tutaj pojawił nam się duży knot od góry, była tutaj korekta tych spadków i kontynuacja tych wzrostów. No i teraz jesteśmy w momencie, gdzie powoli to momentum zaczyna nam się już kończyć. Na ten moment ta świeczka, która nam się teraz rysuje, nie wygląda zbyt dobrze, ponieważ jak możemy zobaczyć, ma ona dosyć spory knot od góry, co po prostu oznacza, że tutaj u góry tej świecy pojawiła się spora podaż i ludzie nie chcieli kupować po wyższych cenach. Ta świeczka jeszcze się tutaj nie zamknęła i dużo się tutaj może zmienić, ponieważ jest to świeczka jednodniowa, więc do jej zamknięcia jest jeszcze trochę czasu, natomiast na ten moment nie wygląda to zbyt dobrze. Jeżeli chodzi o najbliższy opór na Ethereum, to są to okolice 165-166 dolarów, ponieważ jak możecie zobaczyć, wcześniej ten rejon było to po prostu podłoże, którego nie mogliśmy przebić, podobnie jak 6000 dolarów na Bitcoinie. Jeżeli natomiast chodzi o najbliższe wsparcie na Ethereum, to na interwale jednodniowym są to okolice 127 dolarów, także dosyć daleko od obecnej ceny. Warto też zauważyć, że tutaj nam się niejako rysuje podwójny szczyt, ponieważ cena tutaj wyszła troszkę powyżej tego szczytu z 24 grudnia, natomiast no tak jak już mówiłem, pojawiła nam się tutaj spora podaż, no i teraz wygląda to po prostu jako podwójny szczyt, czyli formacja, która zapowiada albo większą korektę, albo odwrócenie trendu. Także przejdźmy jeszcze teraz na wykres 4-godzinny, ponieważ tutaj jest to lepiej widać. Jak możecie zobaczyć, tutaj były te spore wzrosty, tutaj była ta duża korekta i dalsze wzrosty. Natomiast warto jest zauważyć, że tutaj to momentum już się powoli wyczerpuje, ponieważ jeżeli zobaczymy na przykład na wybicie tego szczytu, to tutaj to wybicie szczytu było naprawdę dosyć duże. Tutaj też te wybicia szczytów ostatnich były dosyć duże, cały czas przez ten trend. Natomiast tutaj zobaczcie, że był wrysowany szczyt, była korekta i tutaj nam nie byliśmy w stanie już kolejnego szczytu wrysować. Mieliśmy kolejną korektę, tutaj wyższy dołek i przebicie tego ostatniego szczytu. Natomiast nie było tutaj zbyt dużej kontynuacji. Przebiliśmy ten szczyt i pojawia nam się tutaj właśnie spora podaż od góry. Warto też zauważyć, że na wykresie 4-godzinnym w takim mocnym trendzie cena dobrze respektuje zarówno średnią 20 oraz 50-okresową. Jak możecie zobaczyć, tutaj cały czas ta średnia była respektowana. Tutaj było przebicie tej średniej 20-okresowej i nawet 50-okresowej. Natomiast było to po prostu takie fejkowe wyjście. A tutaj było powrócenie trendu i cały czas utrzymywaliśmy się powyżej tej średniej. Tutaj też cena tą średnią łapała. Także takim najbliższym tutaj wsparciem jest właśnie ta średnia 20-okresowa, później średnia 50-okresowa, no i później właśnie te okolice 127 dolarów. Także podsumowując, według mnie tutaj już to momentum powoli się nam wyczerpuje i raczej ja bym już tutaj nie starał się pakować na longi na Ethereum, ponieważ ten 100% wzrost na obecne warunki rynkowe jest według mnie i tak już za duży, więc wsiadanie do tego pociągu może być naprawdę dosyć ryzykowne. Spójrzmy jeszcze teraz na ilość longów oraz shortów na Ethereum. Jak możemy zobaczyć, ilość shortów nie jest jakaś bardzo duża, są to okolice 300 tysięcy. Natomiast jeżeli spojrzymy na longi na Ethereum, to jest ich już naprawdę spora ilość, ponieważ są to okolice 500 tysięcy sztuk, czyli około 200 tysięcy więcej jest longów niż shortów. Jest to tak naprawdę największa ilość, jaką mieliśmy kiedykolwiek. Oznacza to więc, że jeżeli byłby jakiś większy ruch w górę na Ethereum, to może tutaj wystąpić tak zwany short squeeze, czyli po prostu zamykanie się stop lossów osób, które mają założoną pozycję long na Ethereum i po prostu mają gdzieś te stop lossy tutaj poustawiane. To może wywołać taką reakcję łańcuchową, w wyniku której cena zaliczy tutaj naprawdę spory spadek. Więc to by było na tyle z analizy Ethereum na dzień dzisiejszy. Natomiast warto jest jeszcze poruszyć temat zbliżającego się forka na Ethereum. Dużo osób mówi o tym forku i według mnie jest spora szansa na to, że całe to wydarzenie jest już po prostu wliczone tutaj w cenę. Przejdźmy jeszcze teraz do bardzo ciekawego artykułu, który znalazłem, który pokazuje wcześniejsze forki, jakie odbyły się na Ethereum i ich wpływ na cenę. Jak możemy zobaczyć, w tym artykule jest opisanych 5 forków, z czego 3 z nich były niezaplanowane i były one w wyniku jakichś błędów na Ethereum, a 2 z nich były zaplanowane. I teraz tutaj jest tabelka pokazująca wpływ danych forków na cenę Ethereum. W tej tabelce pierwszy i ostatni fork był zaplanowany, a te trzy, które są w środku, były niezaplanowane. My się skupimy na tych dwóch, które były zaplanowane, ponieważ ten fork, który ma się odbyć teraz w styczniu, także jest zaplanowany. Także w 2016 roku był fork Homestead. Jak możecie zobaczyć, cena do czasu forku rosła i dokładnie dzień po forku osiągnęła ona swój szczyt.
I później zaczął się spory zjazd i cena zjechała na poziomy, które były niższe od tych, które były jeszcze przed forkiem. Jeżeli spojrzymy na drugi fork, który był zaplanowany, jeżeli spojrzymy na fork Byzantium, który też był zaplanowany i był w 2017 roku, to możemy zobaczyć podobną zależność, że cena do czasu forku rosła i tym razem 2 dni po forku osiągnęła swój szczyt i później mieliśmy spory zjazd ceny i dużą korektę. Także analogicznie, jeżeli chcielibyśmy porównać do sytuacji, która teraz jest, no to według mnie to, co się teraz rysuje na wykresie, tutaj jesteśmy w miejscu, gdzie już naprawdę pojawia się dosyć duża podaż w tych rejonach, plus jest jeszcze duża ilość longów na Ethereum, plus jeszcze wcześniejsze forki też skutkowały właśnie zjazdem ceny, także no według mnie jest tutaj większa szansa jednak na sporą korektę albo na zmianę trendu niż na dalsze wzrosty. Jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie koniecznie subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie komentarz, co Wy myślicie o zbliżającym się forku na Ethereum i zachowaniu ceny. Także dzięki Wam wszystkim za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!